Dzień dobry, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem fizjoterapeutą. Tematem dzisiejszego filmu będzie pomiar tętna i ciśnienia. Chciałem, żeby Państwo zdali sobie sprawę z tego, że ciśnienie tętnicze, które mierzymy, nie jest ciśnieniem stałym. Ono jest zmienne w ciągu dnia, również jest zmienne nawet na przestrzeni jednej minuty, jeżeli wykonamy pomiar jednego ciśnienia jeden po drugim. Więc musimy o tym pamiętać, gdyż to potem nam się przyda w dalszych praktycznych rozważaniach. W jaki sposób dokonujemy pomiaru ciśnienia tętniczego? Od tego zaczniemy. Otóż, proszę Państwa, na naszym ramieniu, tak jak tutaj widać na tym ludziku, biegnie tętnica ramienna. Do tej tętnicy ramiennej przykładamy czujnik ciśnieniomierza i ten czujnik wychwytuje. To jest, proszę Państwa, potęga właśnie fizyki i fizjoterapii, gdyż za pomocą fizyki wykryto zjawiska, za pomocą których można przekazywać impuls z tętnicy. Do tego doszła elektronika i w dniu dzisiejszym mamy bardzo prosty pomiar za pomocą ciśnienia automatycznego. Ciśnieniomierz automatyczny kupią Państwo swobodnie i bez problemu w sklepie medycznym. Proszę tylko wybrać taki, który jest jak najbardziej zbliżony do ciśnieniomierza takiego profesjonalnego, używanego w szpitalu. Najczęściej, często są to te same ciśnieniomierze, ale jeżeli jest to tylko na warunki domowe, on jest tańszy i ma mniejszą dokładność, natomiast w szpitalu jest to ciśnieniomierz bardziej dokładny. Im bardziej dokładny ciśnieniomierz, tym jest po prostu lepiej dla nas. Ciśnieniomierz składa się z dwóch części, z elektroniki oraz z takiego rękawa, który musimy sobie przyłożyć do tutaj ramienia. Jeżeli chodzi o ramię, ramię odkrywamy, na to ramię wkładamy rękaw i tutaj, proszę Państwa, z przodu mamy taki czujnik. Ten czujnik musi być ułożony na tętnicy ramiennej. W związku z tym układamy sobie o dół mniej więcej 2-3 cm od dołu łokciowego, czyli dół tego rękawa 2-3 cm od dołu łokciowego. Natomiast czujnik na mniej więcej wysokości tętnicy ramiennej. Jeżeli źle Państwo to podłączą, ciśnieniomierz nie zmierzy ciśnienia, więc nie może to być ani za bardzo przesunięte w lewo, ani za bardzo przesunięte w prawo. Przyjmujemy sobie <clears throat> pozycję Taką swobodną, rozluźnioną i co najważniejsze, pół godziny przed pomiarem nie jemy, nie pijemy kawy, a tuż przed pomiarem zalecam po prostu wysiusianie się. Wtedy nic tam nie ciśnie i jest elegancko. Kiedy już jesteśmy wyciszeni, uspokojeni, to zakładamy mankiet, włączamy Enter i czekamy. W trakcie pomiaru nie rozmawiamy. Ja akurat tutaj muszę Państwu tłumaczyć, więc będę rozmawiał, to te rozmowy moje z Państwem będą miały wpływ na ciśnienie, natomiast normalnie, swobodnie, nie emocjonujemy się, wyciszamy się i w tym wyciszonym ustawieniu ciała i umysłu po prostu czekamy na pomiar ciśnienia bardzo cierpliwie. Proszę Państwa, wynik w tej chwili ciśnienia jest 166 na 93 na 87. Dlaczego takie duże? Nie mam pojęcia, ale <clears throat> dla kontroli wykonam jeszcze jeden pomiar. Z reguły wykonujemy dwa pomiary, jeden po drugim w odstępstwie około minuty dwóch, więc około już minutka upłynęła. Dokonujemy drugi pomiar. I proszę Państwa, ciśnienie jest w tej chwili 160 na 91 na 81. Automatycznie się zmieniło, więc coś tam powolutku to się wycisza. W tej chwili, biorąc pod uwagę te pomiary, no to mam takie super nadciśnienie, ale ja się tym nie przejmuję, ponieważ ja tutaj jestem mocno rozemocjonowany, dużo ćwiczyłem, dużo biegałem, więc ciśnienie podskakuje. Natomiast jak tutaj są interpretowane wyniki? Ten pierwszy pomiar to wyższe ciśnienie, to jest ciśnienie tak zwane skurczowe. Natomiast to drugie ciśnienie to jest ciśnienie rozkurczowe. Ten trzeci wynik to jest tętno. Czyli w moim przypadku ciśnienie skurczowe ma wielkość 160, ciśnienie rozkurczowe wielkość 91 i ciśnienie tętno wielkość 81. Proszę Państwa, pomiar tętna i ciśnienia 131 na 76 na 65.
W tej chwili pomiar został wykonany w warunkach relaksacji, wypoczynku, czyli ciśnienie jest bardzo dobrze. Proszę zauważyć, że w momencie, kiedy ja byłem rozemocjonowany, miałem typowe nadciśnienie. Po wyciszeniu ma ciśnienie normalne. I to jest to, o czym warto pamiętać. Proszę Państwa, porównajmy teraz ze sobą dwa pomiary tętna i ciśnienia. Pierwszy pomiar 160 na 91 na 81, to był na początku filmu. I drugi pomiar w wersji już wypoczynkowej 131 na 76 na 65. Proszę Państwa, proszę zauważyć, że ten pierwszy pomiar był wykonywany w warunkach takiego pobudzenia emocjonalnego. Ja tego nie czułem, ale ciśnieniomierz to czuł i wykazał podwyższone ciśnienie. Natomiast drugi pomiar wykonany w warunkach już typowej relaksacji był ciśnieniem normalnym. I to jest, proszę Państwa, u każdego z nas normalne. Jeżeli jesteśmy pobudzeni w jakiś sposób, ciśnienie skacze do góry. Jeżeli jesteśmy wyciszeni, ciśnienie powinno być normalnym ciśnieniem. Najważniejsze dla nas w tym wszystkim jest to, żeby wiedzieć, czy jesteśmy w fazie pobudzenia, czy też w fazie wyciszenia. Proszę Państwa, teraz pokażę sposób, w jaki nie powinno się robić pomiaru tętna i ciśnienia. Proszę zobaczyć. Zakładam sobie nóżkę na nóżkę, podpieram się, rozmawiam tutaj przez telefon. Halo, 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 tak, tak. Tu jeszcze sobie macham nogą, tu, aha, tu, przekręcam się na drugą stronę, aha, dobrze. I to jest, proszę Państwa, jak najbardziej błędny pomiar tętna i ciśnienia, niezależnie od tego, jak to wszystko wyjdzie. Także pamiętajmy o tym, że aby wykonać prawidłowo pomiar tętna i ciśnienia, jesteśmy kompletnie wyciszeni, żadnych telefonów komórkowych nie mamy. Cisza, spokój, pozycja siedząca, mankiet rękawa około 2-3 cm od dołu łokciowego, czujnik na tętnicy ramiennej, spokój, cisza i w tej pozycji dokonujemy pomiaru tętna i ciśnienia.